Zaczynamy od aktualności i od szokującego wpisu byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Przez ciebie, Donaldzie Tusku, musiałem publicznie ujawnić śmiertelną chorobę i o złośliwym raku dowiedziały się moje małe dzieci. Teraz sprokurowaliście opinię i szerzycie kłamstwo, że jestem od dawna zdrowy, a ciężką operację i jej powikłania zmyśliłem. Nie mam wyjścia, niech wszyscy zobaczą, jakim jesteś zakłamanym, obłudnym i mściwym oszustem. Tak na portalu X Zbigniew Ziobro, publikując swoje zdjęcia i nagrania ze szpitala, działa. W emocjonalnym wpisie zwrócił się, jak Państwo słyszeli, do premiera w dniu, w którym ma złożyć zeznania przed komisją śledczą badającą sprawę zakupu i wykorzystania oprogramowania szpiegowskiego Pegasus z pieniędzy Funduszu Sprawiedliwości. Funduszem jako minister zarządzał właśnie Zbigniew Ziobro. Na godzinę 10 to przesłuchanie jest planowane. Do tej pory Zbigniew Ziobro nie określił, czy stawi się na tymże, czy też nie. Tymczasem Elżbieta Witek, Patryk Jaki i Michał Wójcik zostali nowymi wiceprzewodniczącymi, wiceprezesami Prawa i Sprawiedliwości. Partia utworzyła w sobotę nowy organ, także Komitet Wykonawczy. Zmiany mają związek z połączeniem się PiSu i Suwerennej Polski. Jak przekazał PiS na swojej stronie internetowej, Prawo i Sprawiedliwość w swoim składzie ma dodatkowych dwóch wiceprezesów. Są to panowie Patryk Jaki i Michał Wójcik. Do czasu, kiedy do zdrowia wróci Zbigniew Ziobro. Rzecznik PiSu Rafał Bochenek poinformował, że dodatkowo na funkcję wiceprezesa PiS została także wybrana była marszałkini Sejmu Elżbieta Witek. Marszałek Sejmu, przepraszam, bo pewnie pani Witek by się za feminatywę obraziła. Ponadto uzupełniony został Komitet Polityczny Prawa i Sprawiedliwości o 4 osoby. Chodzi o Beatę Kempę, Rafała Bochenka, Michała Wosia i Michała Wójcika. Został również powołany Komitet Wykonawczy. To już Państwu mówiłam, składa się on z 29 osób. 26 zostało wybranych podczas posiedzenia Rady Politycznej. 3 wchodzą w skład tego komitetu z urzędu. Komitet Wykonawczy stanowi nowy organ Prawa i Sprawiedliwości. Czasowe zawieszenie wniosków azylowych jest odpowiedzią na wojnę hybrydową wypowiedzianą całej Unii, w tym przede wszystkim Polsce, przez reżimy w Moskwie i Mińsku. I w tej wojnie jest to instrumentalnie wykorzystywane, napisał na Platformie X premier Tusk. Szef rządu zapowiedział wprowadzenie czasowego zawieszenia prawa do azylu podczas sobotniego kongresu Koalicji Obywatelskiej. Słowa Donalda Tuska dotyczące tej zapowiedzi jeszcze w sobotę spotkały się z poważną krytyką. Między innymi polska sekcja Amnesty International stwierdziła, że to bezpodstawne zawieszenie prawa, nawet czasowe, jest nie do zaakceptowania i stoi w sprzeczności między innymi z Konwencją Genewską czy Powszechną Deklaracją Praw Człowieka. Z kolei była zastępczyni Rzecznika Praw Obywatelskich Hanna Machińska stwierdziła, że oznacza to odrzucenie prawa europejskiego, a ekspertka z Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka podkreśliła, że z jej perspektywy jest ona zupełnie nieuzasadniona w kontekście powodów, które podał premier Donald Tusk. Wyjaśnimy to wszystko dzisiaj, bo wydaje się, że w tej sytuacji mamy wiele hałasu o nic. Ale to się okaże jutro, bo jutro szerzej na ten temat rząd ma rozmawiać. Tymczasem zapraszam Państwa na Ekspres Biedrzyckiej. Zaczynamy.
I od szokującego wpisu Zbigniewa Ziobry, drodzy Państwo, zaczynamy dzisiejszy przegląd najważniejszych aktualności. Były minister sprawiedliwości ma stać dzisiaj przed obliczem Komisji Śledczej do spraw inwigilacji systemem Pegasus, a właściwie mamy znak zapytania, czy stanie przed tą komisją, czy nie stanie. Rano opublikował tweet, w którym odnosi się do swojej choroby i atakuje premiera Donalda Tuska. Za chwilę Państwo będą mieli okazję zobaczyć zarówno treść wpisu, jak i zdjęcia oraz film, który Zbigniew Ziobro do tego tweeta dołączył. Ja przypomnę, że Sejmowa Komisja Śledcza na 14 października, na dzisiaj, wyznaczyła termin przesłuchania Zbigniewa Ziobry. Ten w wywiadzie czas jakiś temu zapowiedział, że decyzja o tym, czy stawi się przed komisją, ujawni w dniu przesłuchania. Dzisiaj rano na swoim profilu opublikował informację, w której atakuje Donalda Tuska bezpośrednio. Mam nadzieję, że za chwilę będziemy mogli te zdjęcia zobaczyć zgodnie z umową. Gdy zachorowałem, pisze Zbigniew Ziobro, wypuściłeś hejterów, by kłamali, że wymyśliłem chorobę, bo boję się komisji śledczej. Przez ciebie, Donaldzie Tusku, musiałem publicznie ujawnić śmiertelną chorobę i o złośliwym raku dowiedziały się moje małe dzieci. Teraz sprokurowaliście opinię i szerzycie kłamstwo, że jestem od dawna zdrowy, a ciężką operację jej powikłania zmyśliłem. Nie mam wyjścia. Niech wszyscy zobaczą, jakim jesteś zakłamanym, obłudnym i mściwym oszustem. Zwraca się pod adresem Donalda Tuska Zbigniew Ziobro i dodaje, nie ma cywilizowanego państwa, w którym premier na swoich politycznych przeciwników zlecał tak barbarzyńskie nagonki. No i oczywiście bardzo wiele komentarzy pod tym tweetem się pojawiło. Politycy Prawa i Sprawiedliwości oczywiście twierdzą, że Donald Tusk i jego ludzie odpowiedzą za to barbarzyństwo. Z kolei członkowie Sejmowej Komisji do Spraw Pegasusa nieustannie podtrzymują oczekiwanie na Zbigniewa Ziobrę. Co innego choroba, a co innego możliwość składania wyjaśnień. Proszę lepiej upublicznić aktualne zdjęcia, na przykład te z galerii handlowych. Czekam na pana o 10 w Sejmie. Tak napisał wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa poseł Tomasz Trela. Ostatnio przed Komisją do spraw Pegasusa zeznawała nasza dzisiejsza gościni, pani prokurator Ewa Wrzosek, więc na ten temat oczywiście porozmawiamy długo, jak sądzę, podczas dzisiejszego spotkania. A tymczasem dwa słowa o żonie Zbigniewa Ziobry, która zarobiła gigantyczną kwotę. Mamy wyniki audytów PZU. No i według informacji, do których dotarł dziennikarz śledczy Radia Z Mariusz Gierszewski, Patrycja Kotecka-Ziobro zarobiła w Link 4. To jest, przypomnę, ubezpieczeniowa spółka zależna od PZU od 2016 do 2023 roku, czyli przez 7 lat ponad 4,5 miliona złotych netto.
Sama Kotecka-Ziobro twierdzi, że te dane są błędne. Zarząd grupy PZU w ostatnim czasie opublikował raport z audytu, którego wyniki są miażdżące dosłownie dla menadżerów, w tym żony byłego ministra. Radio Z informuje, że Kotecka-Ziobro jako członkini zarządu otrzymywała na rękę średnio 41 tysięcy złotych miesięcznie. Co roku wypłacano jej także ponad 100 tysięcy złotych premii. W lipcu i sierpniu 2023 roku już jako dyrektor marketingu Link 4 otrzymała 186 tysięcy złotych wynagrodzenia wynikającego z kontraktu menedżerskiego. Kiedy odchodziła ze spółki ubezpieczeniowej w listopadzie 2023 roku, wypłacono jej netto 400 tysięcy złotych, określone w dokumentacji jako odszkodowanie, oraz 65 tysięcy złotych tak zwanego ekwiwalentu. Audyt dotyczył lat 16-24 i według raportu wcześniej menadżerowie giganta ubezpieczeniowego, jakim bez wątpienia jest PZU, odpowiadają za doprowadzenie do prawie 700 milionów złotych strat. Kotecka-Ziobro w dość obszernej odpowiedzi dla Radia Z odrzuca zarzuty dotyczące niekompetencji, wskazuje na swoje sukcesy. W czasie, gdy była dyrektor marketingu, odeszłam z zarządu w 2022 roku, a strata, o której mowa, odnosi się do lat 23-24. Tak twierdzi. Moje zarobki, kontynuuje, były zgodne z rynkowymi standardami. Jeżeli chodzi o wynagrodzenie, które otrzymywałam, informacje, które pan posiada, są błędne, odpisała dziennikarzowi Zetki pani Kotecka-Ziobro. Tymczasem mieliśmy dwa bardzo ważne polityczne wydarzenia w ten weekend. Konwencja Koalicji Obywatelskiej i Kongres Prawa i Sprawiedliwości. Rada Krajowa Platformy i Konwencja Koalicji Obywatelskiej w sobotę się odbyła. Była poświęcona przede wszystkim temu, co będziemy robić jutro w Ekspresie Biedrzyckiej, czyli podsumowaniu mijającego roku od wyborów parlamentarnych i omówieniu spraw bieżących. Tak jak mówią politycy PO. Mobilizacja działaczy i wyborców Platformy rok w rok po wyborach, a powoli także wejście w przyszłoroczne wybory prezydenckie to jest teraz to, co dla Koalicji Obywatelskiej jest najważniejsze. Premier mówił o przyspieszeniu, o utrzymaniu kursu zmian i ogłosił strategię migracyjną dla Polski. I tak naprawdę ta druga część jego wypowiedzi najgłośniejszym echem się odbiła. Donald Tusk przedstawił, no właściwie nie wiem, czy to strategią można nazwać, chyba jeszcze nie, obawiam się, migracyjną i mówi tak. Przygotowaliśmy na piśmie strategię odzyskać kontrolę, zapewnić bezpieczeństwo. Państwo musi odzyskać 100% kontrolę nad tym, kto do Polski przyjeżdża i wjeżdża. Zaznaczył i zapowiedział przedstawienie strategii na posiedzeniu rządu we wtorek, czyli jutro, 15 października. Dlatego mówiłam, że jutro tak naprawdę będziemy znać szczegóły tej sprawy, bo na razie mam wrażenie, że szef rządu taki balonik próbny wypuścił, żeby sprawdzić, jak opinia publiczna zareaguje Na propozycję zawieszenia prawa azylowego, tymczasowego i terytorialnego. Zredukujemy do minimum nielegalną migrację w Polsce, mówi Donald Tusk. Jeżeli ja na przykład dzisiaj głośno powiem, że jednym z elementów strategii migracyjnej będzie czasowe, terytorialne zawieszenie prawa do azylu i będę się domagał uznania w Europie dla tej decyzji, to dlatego, że my dobrze wiemy, jak to jest wykorzystywane przez Łukaszenkę, Putina, przez szmuglerów, przemytników ludzi, handlarzy ludzi. Jak to prawo do azylu jest wykorzystywane dokładnie wbrew istocie prawa do azylu, oświadczył premier. I dodał jeszcze, że nie będą respektować ani implementować żadnych europejskich, unijnych pomysłów, jeżeli będą mieli pewność, że godzą w bezpieczeństwo Polski. Tak oświadczył premier Donald Tusk. Były też słowa dotyczące, tutaj zmieniam temat, składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. Pamiętają Państwo, że rok temu, kiedy Koalicja Obywatelska szła do wyborów, obiecywała zmiany dla przedsiębiorców. No, skończyło się głównie na zapowiedziach niestety, bo premier podkreślił, że w przyszłym roku nikt już nie będzie płacił składki zdrowotnej od tak zwanych środków trwałych, czyli od części majątku firm, które podlegają amortyzacji, czyli to tylko w sytuacji, w której sprzedajemy jakąś rzecz należącą, czy tam zapisaną na koncie naszej firmy, samochód na przykład. Liczyłem, że szybciej dojdziemy do ładu, ja również, panie premierze, także w koalicji rządzącej na temat tej reformy. Na pewno w przyszłym roku nikt już nie będzie płacił składki zdrowotnej od tak zwanych środków trwałych. Mówiąc o drugiej części obietnicy przedwyborczej, składka zdrowotna dla przedsiębiorców oraz dla samozatrudnionych będzie niższa niż ta, którą wprowadził Morawiecki. Zapowiedział, że do końca tego roku rząd przyjmie projekt ustawy o składce zdrowotnej. Nie zdradził jednak pan premier szczegółów. Czekamy więc z dużym napięciem, jak sądzę. Natomiast jeżeli chodzi o kongres PiS, to już Państwu mówiłam, głównym założeniem tegoż spotkania było połączenie, wchłonięcie, proszę sobie to już zinterpretować na swój sposób, z suwerenną Polską, czy też suwerennej Polski. Szef PiS-u Jarosław Kaczyński oraz pełniący obowiązki prezesa suwerennej Polski Patryk Jaki podpisali 10-punktową deklarację ideową w związku z połączeniem ugrupowań i jednym z punktów jest praca nad nową konstytucją, która przywróci ład ustrojowy w Polsce. Asertywna polityka wobec Unii Europejskiej w przypadku wychodzenia poza prawo i traktaty obrony polskiej suwerenności. Mamy tutaj kontynuowanie programów społecznych, odrzucenie Zielonego Ładu. To ciekawe, bo przecież autorami Zielonego Ładu są właśnie politycy Prawa i Sprawiedliwości. Przywrócenia pełnej wolności w Polsce, w szczególności wolności słowa, wolności samochodu. Szczerze, nie mam pojęcia, co to oznacza. To znaczy, domyślam się, ale chyba ktoś na kolanie te 10 punktów pisał. No w każdym razie, w szczególności przywrócenie wolności samochodu, mieszkania czy źródeł ogrzewania. O, tak to brzmi. Obrony złotówki. Nie wiem, czy pan Glapiński będzie w to zaangażowany, czy nie.
Odrzucenia ideologii gender, obrony tradycyjnych wartości i rodziny, budowy dobrych relacji ze Stanami Zjednoczonymi i suwerenności strategicznej Międzymorza z fundamentalną rolą Polski. I punkt numer 10. Stanowcze rozliczenie ekipy Tuska. To są, drodzy Państwo, najważniejsze punkty tego porozumienia na linii Prawo i Sprawiedliwość, suwerenna Polska, a właściwie teraz już tylko Prawo i Sprawiedliwość. I na koniec jeszcze krótka informacja z piątku, ale mogli Państwo nie zarejestrować. Posłowie zadecydowali o odwołaniu Krzysztofa Czabańskiego z Rady Mediów Narodowych. Argumentem wnioskującej o odwołanie było złamanie przez Czabańskiego zakazu łączenia funkcji z uczestniczeniem w podmiocie będącym dostawcą usługi medialnej. Za odwołaniem Czabańskiego było 257 posłów, przeciw 183. Nikt nie wstrzymał się od głosu. Drodzy Państwo, przypomnę, Ziobro, Zbigniew Ziobro, wezwany na godzinę 10 przed Komisję do Spraw Pegasusa. Oczywiście na bieżąco będziemy Państwa informować, co się w tej sprawie dzieje, ale teraz, zanim przesłuchanie, do którego no, prawdopodobnie nie dojdzie, choć kto wie, pani prokurator Ewa Wrzosek. Zapraszam na to spotkanie, zaraz do Państwa wracamy.